Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV. Drodzy Państwo, i znowu nas przywiodło do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i znowu mamy trzy osoby przed naszą kamerą tygodnika i telewizji Co Słychać. Pani dyrektor, przywiodła nas tutaj konferencja, którą ostatnio organizowaliście. Może Pani powie, skąd taki pomysł takiej konferencji i czy MOPS-owi naprawdę są potrzebne konferencje?
Konferencje są niezbędne, są miejscem i okazją spotkań ludzi zajmującym się danym obszarem z dziedziny polityki społecznej. Konferencja, o której pan redaktor był łaskaw wspomnieć, odbyła się 5 listopada i nosiła tytuł Budowanie systemu skutecznej pomocy dziecku i rodzinie w mieście Mińsk Mazowiecki. I jest jednym z pierwszych działań w ramach realizacji programu wspierania rodziny, który Rada naszego miasta przyjęła w dniu 24 czerwca.
Czyli wypełniacie postanowienia uchwały.
Tak, uchwały Rady Miasta.
Mhm.
Największy wkład pracy w zorganizowanie konferencji włożyła pani magister Monika Michalik-Towani i ją poproszę o przedstawienie celów konferencji.
Tak. No, bardzo mi się podoba ten drugi człon nazwiska pani Moniko. Może pani naszym telewidzom zdradzić, skąd taki człon?
Dziękuję bardzo. No, podobno jakiś pradziadek, nie mam takich korzeni rodzinnych, że nie miałby kto mi tego tak dokładnie przekazać, ale z tego, co mówiła babcia, to pradziadek pochodził z Włoch.
No tak, słychać to właśnie, bardzo piękne, ale proszę mi powiedzieć, czy rzeczywiście pomysł na tego rodzaju konferencję jest, przyspieszy, czy uzdatni, czy wzmoże pomoc dla dzieci i dla rodziny?
Tak. Jeżeli chodzi o to, czy przyspieszy, to na pewno nie, ale tak jak pani dyrektor powiedziała, konferencja odbyła się w związku z uchwałą, która została przyjęta przez Radę Miasta, programem wspierania rodziny w mieście Mińsk Mazowiecki na lata 2013-2015. Pani dyrektor nie wspomniała, że program był tutaj opracowany przy ośrodku pod okiem czujnym pani dyrektor.
Tak.
Też inne instytucje zapoznawały się z celami, które były zawarte w tym programie. I w związku z tym także powstał harmonogram działań w naszym ośrodku na ten rok w związku z tym programem. I pierwszym takim celem tego programu było zintegrowanie systemu pomocy dziecku i rodzinie w naszym mieście.
Tutaj pomysłem pani dyrektor była właśnie ta konferencja, która miała na celu, tak jak pani dyrektor powiedziała, zapoznanie się różnych instytucji, że oczywiście coś się dzieje w naszym mieście na rzecz dziecka i rodziny, tak, tylko że każdy dzieje się, dużo się, tak, każdy osobno i dlatego, tak jak też pani dyrektor mówiła, to było spotkanie, że każda z tych instytucji mogła powiedzieć kilka zdań o tym, czym się zajmuje, tak, co robi, jak działa, na czym ta praca ich polega, czego im brakuje, także były
No już się dzieje, ale każdy osobno, tak? Mhm.
Jakie zadania ustawowe
takie głosy.
Czy to była pierwsza tego typu konferencja w ogóle, czy już Państwo konferowali na ten temat?
są? Na ten temat nie jeszcze.
Jeszcze nie. Czyli co, żeby nie każdy sobie rzepkę skrobał, to zorganizowaliście konferencję.
Tak, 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 tak.
A po cóż na przykład taki prelegent z Radoryża Smolanego, który mi osobiście jest drogi, a przecież to nie jest mieszkaniec ani instytucja w powiecie mińskim, czy w mieście Mińsk Mazowieckim.
Proszę pana, w Radoryżu Smolanym znajduje się dom dziecka, w którym postanowieniem sądu zostają umieszczane dzieci z naszego terenu.
Również.
Również, oczywiście, jeżeli nie ma miejsca tutaj w naszym powiatowym domu dziecka, czyli Siennica i Falbogi, Dom Dziecka w Falbogach i w Sienicy, to instytucja szuka po prostu miejsca dla dziecka, tak?
Tak. To jest najbliższy dom dziecka, tak?
Tak.
Po tych naszych.
Jeżeli tak, tak.
Jeden z bliższych.
No ale też w którym może znalazło się w tym momencie miejsce, tak?
Rozumiem.
Że mogli przyjąć po prostu nasze dziecko z naszego terenu miasta.
Ja rozumiem, że Radoryż słynie z dobrej opieki nad dziećmi, tak? Bo chyba byście inaczej nie zapraszali, tak?
Bardzo dobry. Jest bardzo dobry.
Rozumiem.
Współpracujemy po prostu z tą instytucją. Chcieliśmy też, żeby ona miała możliwość po prostu wypowiedzieć się na temat swoich działań, jakie działania podejmuje, bo to jest dla nas istotne, tak, wobec naszych dzieci, bo my też uczestniczymy w Radoryżu, w Domu Dziecka, w zespołach interdyscyplinarnych do spraw okresowej oceny dziecka.
Wobec naszych dzieci, prawda?
Czyli nam bliskie są rodziny biologiczne tych dzieci, tak? My pracujemy z rodzinami biologicznymi, powiatowe centra pomocy rodzinie współpracują z rodzinami zastępczymi i z instytucjami, dlatego też
Mhm.
A my z domami dziecka, prawda?
tak, a my też z domami dziecka, ale też mamy dużo informacji na temat rodzin, w których te dzieci są umieszczone.
Tak. I to musi tworzyć taki specyficzny łańcuch pomocowy, rozumiem, tak?
Tak, tak,
I zapętlać się, i pomagać, i rozumiem, że pieniądze,
tak,
Ma to zapobiegać generalnie, panie redaktorze, umieszczeniom dziecka w domach dziecka.
tak, umieszczeniu. Tak.
Praca z rodziną, tak, to jest najostateczniejsza ostateczność, że tak powiem, umieszczenie dziecka w pieczy rodziny instytucjonalnej.
czyli tej ostateczności, No.
Generalnie na ośrodek ustawa o wspieraniu rodziny, na ośrodek pomocy społecznej i na gminę całą nałożyła obowiązek takiej pracy z rodziną, żeby było jak najmniej umieszczeń w domach dziecka.
Rozumiem. Mnie interesuje jeszcze sprawa, bo wystąpił pan...
W tej chwili mamy 14 dzieci umieszczonych w domach dziecka i ta liczba się zmniejsza, czyli generalnie Praca w RE.
Mhm. Aha. Ale nie mówimy tutaj o rodzinach zastępczych, czy też mówimy o...
Nie, to jest zadanie Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Rozumiem. A no właśnie, i tutaj tak naprawdę do końca i nasi czytelnicy, i nasi widzowie pewnie nie wiedzą, co do kogo należy, prawda? I jakie są kompetencje poszczególnych ośrodków i być może taka konferencja, która by przybliżała również kompetencje każdego z ośrodków pomocowych, prawda, opiekuńczych, by się dodało, czy na przykład z domami pomocy społecznej na terenie powiatu, właśnie PCPR, właśnie wy, właśnie gminne ośrodki pomocy społecznej.
Oczywiście.
Ja chętnie bym w takiej konferencji uczestniczył, ale gdyby była taka konferencja jeszcze następna właśnie, tutaj od nas.
Skierowaliśmy zaproszenie, ale pan redaktor chyba. Będziemy pamiętać.
Mhm.
No właśnie, może to tak pana zraża do tego sam fakt nazwy, konferencja, z której każdy się spotyka i rozchodzą.
No, gdyby był happening może, happening gdyby był. <laughs>
Ja bym tu położyła bardzo duży nacisk na to, że wymieniliśmy się doświadczeniami. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, 2 domy dziecka, doskonale prowadzony dom w Falbogach przez panią dyrektor Kuchta, też wspaniały dom w Radoryżu Smolanym przez pana dyrektora Szerszeja.
Mhm. No i tutaj w Sienicy siostry prowadzą również, tak.
Siostry również, Dom Dziecka imienia Matki Weroniki jest to
Tak, też było.
Tak.
dom naprawdę wspaniały, mamy też tam i siostry też gościły na tym spotkaniu. Więc ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej podzieliła te nasze zadania w ten sposób, że ośrodki pomocy społecznej działające w granicach administracyjnych gminy, czyli w naszej sytuacji miasta, zajmują się pracą z rodziną biologiczną oraz zatrudniają asystentów rodziny i ewentualnie angażują rodziny wspierające tę rodzinę biologiczną, w której coś się dzieje. Powiatowe Centra Pomocy Rodzinie zajmują się umieszczaniem dzieci w pieczy rodzinnej, w pieczy zastępczej rodzinnej, instytucjonalnej oraz muszą zatrudniać koordynatorów pieczy
Tak.
Zastępczy.
zastępczej. Natomiast domy dziecka, wiadomo, wykonują tę instytucjonalną pieczę zastępczą. Mieliśmy też na tej konferencji kontakt z bardzo świetną panią, panią Anetą Miszczuk-Nowak, prezesem Stowarzyszenia Elfik, która z kolei preferuje i propaguje ideę rodzin zastępczych. Sama prowadzi 5-osobową rodzinę zastępczą, specjalistyczną, czyli dla dzieci chorych, i dzieliła się z nami swoimi doświadczeniami.
Ja rozumiem, że PCPR-u też byli ludzie, tak?
Tak,
Tak.
Oczywiście byli właśnie koordynatorzy pieczy zastępczej, byli kuratorzy.
No. Mhm. Mhm.
No tak się dużo mówi ostatnio w mediach o tym, że przychodzi pani kurator, nakazuje zabranie dziecka z rodziny z powodu nadwagi, czy też jakichś wątpliwości co do sprawowania opieki.
No tak.
No i właśnie chodzi nam, ośrodkowi, chodzi o to, żeby między kuratorami, policją, bo też był przedstawiciel
Mhm.
Policji, tak.
policji, pan komisarz Piotr Słoński, naczelnik właśnie Wydziału do Spraw Nieletnich, żeby informacje bez żadnego utrudnienia, bez wędrowania trafiały bezpośrednio do nas, czyli między ośrodkiem, żeby była współpraca i kuratorami, policją, żeby te służby nie stały nad tym dzieckiem.
Mhm.
Tak w poniedziałek przychodzi OPS, czyli pracownik socjalny, we wtorek zagląda dzielnicowy, w środę przychodzi kurator, w czwartek przychodzi koordynator pieczy
Żeby to zintegrować.
Tak, o to właśnie
No właśnie.
zastępczej, w piątek przychodzi asystent rodziny.
chodziło.
Każda z tych służb tworzy jakiś dokument. Jest to najczęściej papier, który zaczyna żyć swoim życiem.
I zazwyczaj jest to powielane, bo nic innego nie zastanie we wtorek jak w środę, prawda?
Tak.
Ja mam dalej idące pytanie, drodzy Państwo.
Dokładnie.
Czy w ogóle nie można w naszym kraju, kochanym, bo jeszcze wyjdzie nam pomoc rodzinie przez miasto organizowana, a przecież wy jesteście instytucją miejską, jak najbardziej, ale miasto jeszcze będzie pomagało tym ludniejszym rodzinom.
To jest bardzo fajny pomysł.
Czy nie można w ogóle by było takiej komórki stworzyć, super tej komórki pomocowej, gdzie byłoby PCPR-y, MOPSy, GOPSy, prawda?
Superintendentury.
A więc każda gmina czy każdy powiat miałby jedną placówkę, która by nie potrzebowała się integrować z innymi, a sama by to robiła.
No jest to fajny pomysł, ale to byłby byłoby, myślę, kolejne mnożenie bytów, jak mówią filozofowie. Bo pan dyrektor Zdzieborski, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i nasz ośrodek ma w swojej strukturze, no może nie organizacyjnej, ale takie ciało jak zespół koordynujący.
Tak. Tak. Tak.
I my właśnie w ramach tych zespołów spotykamy się w sprawach rodziny X, Y, Z i przyjmujemy jakieś tam ustalenia, konstruujemy plany pracy, rozliczamy się między sobą z działań podjętych w tej rodzinie, czyli jakby myślę, że robimy wszystko, żeby to nie było.
Niemożliwe jest połączenie PCPR-u z MOPS-em, przepraszam?
Teoretycznie możliwe, tylko że
A ile takich punktów na przykład waszego statutu czy waszych powinności by się zazębiało? Przecież chyba sporo, nie?
no to jest, mamy mnóstwo zadań oddzielnych, a przede wszystkim prowadzenie Centrum Pomocy Rodzinie to jest zadanie powiatu, to są OPS-u miasta.
No. Ja rozumiem. Tak.
No jakaś taka super jednostka mogłaby powstać.
No ale to jest może dla nowego rządu pana premiera Tuska wyzwanie.
Zresztą są założenia do zmiany ustawy o pomocy społecznej, także...
<laughs> Tak. A no właśnie, a to wręcz dla Sejmu wyzwanie. Właśnie chciałbym jeszcze porozmawiać, jaka będzie wasza rola właśnie w tej akcji pomocowej burmistrza? Żadna czy jakaś będzie?
Proszę pana, więc ja chciałabym tu widzów poinformować o tym, że program zaproponowany przez pana burmistrza, który jest autorski i bardzo fajny i wszystkim się na tej konferencji podobał, bowiem pan burmistrz Prezentował go osobiście, mówił o założeniach, mówił w sposób ciekawy, zajmujący. Wszyscy, którzy nie znają burmistrza miasta Mińsk Mazowiecki, pana Marcina Jakubowskiego, no, na przykład pan Szerszeń, pan dyrektor Szerszeń był pod wrażeniem jego wystąpienia. I chcę powiedzieć, że jest to jedna z kilku dopiero inicjatyw w województwie mazowieckim, w której samorząd no, proponuje jakiś program pomocowy dla rodzin wielodzietnych. Myślę, nie mamy jeszcze konkretów, ale myślę, że jakieś zadanie pan burmistrz dla nas przewidział, chociaż jak reprezentował program, to on wydawał się kompletny.
Konkretów. Mhm.
On zmierza w trochę inną stronę, panie redaktorze, bo ten program zmierza w stronę zachęcenia obywateli miasta, którym się lepiej powodzi, którzy mają firmy, którzy mają sklepy, którzy prowadzą instytucje takie jak Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji,
Mhm. No właśnie. No to instytucje miejskie, tak?
Czy przedszkola niepubliczne, tak.
tak, czy przedszkola publiczne i niepubliczne.
No wprowadzanie bonusów jakichś, ulg,
Tak, tak.
Tak, to jest bardzo korzystne, bo my z perspektywy statutowych i ustawowych uprawnień ośrodka możemy pracować tylko z ludźmi spełniającymi kryteria pomocy społecznej, które nie są za wysokie.
zwolnień, tak. Tak. Nie możecie tego robić. No tak, tak.
Natomiast nie wszystkie rodziny wielodzietne przecież wymagają pomocy w postaci świadczeń z pomocy społecznej.
No tak. No, byłaby tragedia, gdyby wszystkie.
No właśnie.
<laughs>
No tak, to marzenie chyba każdego dyrektora <laughs> ośrodka pomocy, żeby 100% populacji objąć pomocą?
Żeby co? No ja nie wiem.
To żart.
<laughs> Wtedy byście wydawali się konieczni. A tak nie wszyscy o tym sądzą, prawda? Że w ogóle chyba błąd tkwi w ustawie i chyba to trzeba zmienić, prawda? Jak państwo oceniają właśnie pomoc społeczną?
Powiedz coś, Monika, jak ty myślisz? Młody człowiek,
No
Znaczy,
zobaczymy.
właśnie.
moim zdaniem to jest istotne, tak? Tylko że nie, żeby było więcej osób, które wychodzą w środowiska i pracują z tymi rodzinami i próbują nakłonić do zmiany swojej sytuacji, tak? Czyli bardzo istotna jest ta inicjatywa lokalna tutaj niż finansowa, tak? Bo niektórzy po prostu się tak już przyzwyczają i przechodzą w tą pomoc finansową, a nie próbują zmienić swojej sytuacji życiowej.
Czyli dawanie wędki bardziej niż ryby, tak?
Czyli tak, więc właśnie dlatego też chciałam się wypowiedzieć, że Pan mówi, żeby połączyć PCPR i MOPS, ale
Wracamy do tamtej rozmowy.
Niemożliwe.
Panu chodzi o, żeby w jednym budynku się mieściły?
Nie, żeby <laughs> być może nawet, żeby każdy wiedział, że w tym budynku uzyska pomoc, tak?
Ale powiem Panu tak, jeżeli... Dobrze, ale wie Pan co, u nas każdy wie, jeżeli ktoś przychodzi i mówimy tak, proszę Pana, w PCPR-ze może Pan to, to, to i tamto, taką oferują pomoc, jest prawna, jest psychologiczna, więc my informujemy, więc
Jaka by ona nie była. Tak.
Tak jak u nas.
ludzie wiedzą, tak?
Czy jak nawet źle ktoś trafi, to potem pójdzie do PCPR-u.
Ale jeżeli Pan uważa... Znaczy, U nas uzyska wszelkie informacje, a jeżeli znowu nałożyć w jednym ośrodku, żeby były zadania PCPR-u i MOPS-u, czyli jedna osoba, taki pracownik socjalny ma wychodzić w teren do rodzin zastępczych i do rodzin biologicznych, to jest nierealne, bo ta praca nasza nie będzie niewymierna, nie będzie efektów takich, jakie sobie zakładamy.
Aha.
Praca socjalna powinna być skierowana do jak najmniejszej ilości rodzin, rozumie pan? A jeżeli pan jeszcze chce na nas nałożyć <laughs> zadania PCPR-u, na mnie jako pracownika, to po prostu ja sobie, wie pan, nie wyobrażam, czyli doba u mnie by musiała trwać 48 godzin, żebym ja mogła zrealizować swoje zadania.
Ja to doskonale rozumiem. Proszę Państwa, ja to doskonale rozumiem, ale w kontekście tego, co mówiła nawet pani dyrektor, że pewni ludzie chodzą codziennie nawet, prawda, i chcecie to zintegrować, skoordynować, prawda, żeby raz pójść, prawda, we trójkę, we czwórkę, tak, do tej rodziny.
Tak, tak, żeby tak. Znaczy nie we czwórkę, w piątkę, tak, tylko po to, żeby te nasze działania tak, spotkać,
Spotkać się w tę czwórkę czy
Tak.
tak, tej
piątkę w sprawie tej rodziny.
Aha, czy każdy idzie oddzielnie jednak, a potem się spotykacie.
rodziny, o to, nie, ale widzi pan,
Ja to muszę zrozumieć. <laughs>
<laughs> właśnie nie o to chodzi. Powiem tak, u nas powstał, pani dyrektor jeszcze się też nie pochwaliła, taki zespół koordynujący do spraw rodziny. To chodzi o rodziny biologiczne. Jeżeli widzimy w rodzinie, że jest zagrożenie umieszczenia dziecka w pieczy zastępczej, wtedy powołujemy taki zespół. I wtedy oczywiście każdy ma swoje zadania, który musi je realizować. Jeżeli ma możliwość wyjścia w środowisko, to musi wejść w środowisko.
Oczywiście, tak.
Więc my nie wyręczymy kuratora ze swoich zadań, czy kogoś z PCPR-u.
Aha. Każdy musi zrobić swoje, mimo wszystko.
Tak, ale o to chodzi, żeby te nasze zadania się nie powielały, czyli żebyśmy my nie przychodzili i żeby każdy, tak, to samo.
I ciągle to samo pytanie.
A pani ugotowała obiad i pan kurator, pani ugotowała, i czy, no to tak jest, mówię, jako takiej abstrakcji, tak, tak.
A dziecko czyste czy brudne? A tak.
Więc żeby kurator zajął się tą działką, w ten sposób motywował rodzinę, pracownik socjalny w ten sposób motywował
Mhm. Mhm.
Asystent rodziny.
rodzinę i w tym asystent rodziny w te, ale oczywiście te osoby są tam potrzebne i może niezbędne, żeby ta rodzina wyszła ze swojej sytuacji, ale o to chodzi, żebyśmy nie powielali tych działań.
Rozumiem. Czy nie może pójść jedna osoba i załatwić wszystkiego?
Nie, proszę pana, bo ja za kuratora nie załatwię jego
<laughs>
Ale z kuratorem gdybyś poszła.
zadań. Tak.
Ale tak by się stało, taki super pracownik, taki bond opieki społecznej czy pomocy, przepraszam.
Tak, super. Pomocy.
No może to rzeczywiście jest nierealne dzisiaj, ale kto wie, czy nie będzie realne w przyszłości, że będziemy mieli bondów
Wszystko możliwe.
Pomocy społecznej.
pomocy społecznej i opieki społecznej, który zajmie się nie tylko pomocą, ale i opieką być może. A dlaczego to rozróżniać?
Piotr Tomaszewski, rzecznik MOPS-u w Mińsku Mazowieckim. Do tego, co powiedziała pani dyrektor, tutaj koleżanka. Chciałem dodać, że oczywiście doceniając aktywność innych jednostek samorządowych w Mińsku, jak PCP, jak miasto, jak starostwo i inne, no, nie da się chyba nie zauważyć, że jako instytucja samorządowa jesteśmy najbardziej aktywną lub jedną z najbardziej aktywnych instytucji w organizowaniu właśnie różnego rodzaju konferencji, spotkań, I po tej ostatniej konferencji, jak i po poprzednich widać zdecydowanie, że nie są to tylko suche inicjatywy, ale inicjatywy, które, jak powiedziała pani dyrektor, przyczyniają się do lepszej współpracy między instytucjami, lepszej koordynacji, wymiany doświadczeń. No i jestem przekonany, pani dyrektor, że takie inicjatywy też będziemy dalej podejmować.
Oczywiście.
Myślę, że warto, myślę, że warto. Ja tylko mam jedną uwagę co do języka.
Jeszcze słówko.
Pasowałoby jednak te sprawozdania z konferencji pisać bardziej takim no, językiem, panie Piotrze, mniej naukowo-biurowym. O.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
To postaram się dostosować do gustów pana
Dostępnym dla ludzi.
Bardziej dostępnym, tak.
dyrektora. Również korzystając z okazji chciałem wszystkim pracownikom socjalnym, koleżankom w MOPS-ie w Mińsku złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Pracownika Socjalnego. Być może na co dzień tego nie mówię, ale naprawdę zauważam i doceniam ich kompetencje, trud, zaangażowanie i przede wszystkim bardzo wysoką kulturę i empatię, szacunek, z jakim podchodzą do naszych podopiecznych.
Ja bym chciała jeszcze powiedzieć, że jutro przypada nasze święto, czyli Dzień Pracownika Socjalnego, dlatego za pośrednictwem Pana telewizji
Tak. W środę powiedzmy konkretnie, bo nie wiadomo, kiedy ktoś będzie to oglądał.
czwartek.
W czwartek. Jesteśmy w środę, a przypada w czwartek.
Czwartek, 21 listopada, chciałabym złożyć wszystkim osobom zatrudnionym w ośrodkach pomocy społecznej, w powiatowych centrach pomocy rodzinie.
Tak.
Mam nadzieję, że Pana telewizja ma zasięg krajowy, globalny, więc wszystkim pracownikom socjalnym najserdeczniejsze życzenia zadowolenia w trudnej, w trudnej, w trudnej pracy, satysfakcji i
Ogólnoglobalny. Globalny.
I?
Czego pracownicy sobie życzą?
Jeszcze czego, żeby ta nasza praca, <laughs> którą tak wkładamy, dawała jakieś efekty, naprawdę, żeby ludzie doceniali to, co robimy.
Ja, proszę Państwa, życzę Państwu również wszystkiego najlepszego i sam fakt obecności dzisiaj u Państwa jest tym, że cenię pomoc społeczną, pomoc socjalną, aczkolwiek uważam, i tu muszę swoje zdanie powiedzieć, że przydałby się ktoś, taki bond pomocy socjalnej, pomocy społecznej, opieki nawet, jedna instytucja, która by od początku do końca zajęła się człowiekiem, który ma problemy, a nie kilka instytucji. Ale to może sfera przyszłości. Liczmy na to, że przyszłość będzie lepsza. Jest zmiana rządu, może coś wymyślą.
tego oczekujemy.
Wszystkiego dobrego w Dniu Pracownika Socjalnego.
Bardzo dziękujemy.
Ja wiem, że jesteście potrzebni. No i
Bardzo dziękujemy. O, to jest budujące.
Dziękujemy bardzo.
dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.